Marian Ziółkowski po treningu medialnym. Jak się czujesz?
Czuję się bardzo dobrze. Jutro ważenie oficjalne i po ważeniu myślę, że wtedy poczuję się już tak w pełni zmotywowany do walki, bo teraz wiadomo, jest ten okres cięcia wagi, jeszcze człowiek bardzo, bardzo o tym myśli, ale myślę, że jutro już będzie dobrze wszystko.
Nie ma problemów z wagą?
Nie, raczej nie powinno być problemów.
Widziałeś przeciwnika na treningu medialnym, znacie się, tak już rozmawialiśmy o tym. Jakieś emocje dodatkowe teraz towarzyszą?
No wiadomo, że z każdym dniem coraz większe emocje. Dzisiaj był media trening, więc dodatkowe emocje dochodzą. Jutro ważenie, więc następne. W sobotę walka, więc jeszcze więcej emocji. No każdy dzień zbliżający do walki no, daje dodatkowe emocje.
Ale ty wyglądasz na bardzo spokojnego dzisiaj.
Aha.
To tylko tak wygląda, tak?
No tak, bo ogólnie wszyscy myślą, że jestem spokojny. Ja mam taki różny charakter, można powiedzieć. Czasami ADHD, czasami właśnie spokojny.
To dzisiaj wyjątkowo spokojny.
No tak, dzisiaj spokojny, bo to też ta waga, robię tą wagę i na tym jestem skoncentrowany.
Jak myślisz, o walce nie będziemy rozmawiali, bo tak naprawdę nie wiadomo, co się wydarzy. Przygotowania miałeś dobre z tego, co mówiłeś. Ceremonia ważenia. Jeszcze raz zapytam, dodatkowe emocje z tym związane są?
Tak, ważenie też daje oczywiście emocje, bo to jest nieraz więcej napinki na ważeniu niż już w samej walce, więc daje emocje, ale też związane z zgubieniem wagi. To są największe emocje, które towarzyszą tego dnia wagi.
Emocje po wadze już opadną, można wpaść na frytki i hamburgera i człowiek się uspokaja od razu.
No dokładnie, tym razem nie wiem, czy będę... Nieraz nie powiem, lubiłem sobie zjeść frytki czy burgera, ale powtórzę jeszcze raz.
A teraz prowadzisz zdrowy tryb życia.
Tak, fit meal. <laughs> No, pomaga mi, żeby <laughs> zdrowy tryb życia.
Podziękowania jakieś?
Tak, oczywiście właśnie te firmie Fit Meal, Alcatel One Touch. Podziękowania trenerowi Mirosławowi Oknińskiemu, Pawłowi Mistewiczowi, Arkadiuszowi Wrzoskowi, bo też tam trochę mi poświęcił czasu i trochę mi pomógł w wielu rzeczach. Mojej przyjaciółce Asi Rogulskiej, przyjacielowi Mateuszowi Słotwińskiemu. No i właściwie to wszystko. Ja powtórzę jeszcze, że mojej kochanej dziewczynie.
No, nie można zapominać o kochanej dziewczynie.
Nie, nie wolno.
Dzięki wielkie i do zobaczenia na gali.
Dziękuję.